Suszone grzyby zalewamy wodą i odstawiamy najlepiej na całą noc. Po tym czasie przelewamy do rondelka i gotujemy piętnaście minut. Przecedzamy i studzimy. Wywar zachowujemy. Kroimy kiszoną kapustę. Przekładamy do garnka, podlewamy wywarem z grzybów i gotujemy trzydzieści minut. Grzyby drobno kroimy. Na patelni rozgrzewamy masło, dodajemy cebulę oraz grzyby i dusimy piętnaście minut. Pod koniec doprawiamy solą i pieprzem, dodajemy do kapusty i dusimy jeszcze dziesięć minut, po czym studzimy. Mąkę przesiewamy na stolnicę. Dodajemy sól, żółtko oraz stopniowo wodę i zagniatamy. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy na piętnaście dwadzieścia minut. Dzielimy na pół, podsypujemy mąką i cienko rozwałkowujemy.
Wycinamy kółka. Każdy lekko smarujemy na brzegach wodą. Nakładamy farsz i zalepiamy. Wrzucamy na wrzącą osoloną wodę i gotujemy cztery minuty od chwili wypłynięcia ich na powierzchnię. Podajemy okraszone cebulką lub przysmażone na patelni. I gotowe! Smacznego!